Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Ta historia zaczyna się atakiem na Williama Nobla Edena. Niestety nie udało mu się z tego ujść z życiem, ale ponieważ to nie kanał kryminalny, to możecie się zdecydowanie spodziewać co najmniej tajemniczych wizji, a może i duchów. Był 25 października 1828 roku, gdy William udał się na targ, bo zamierzał sprzedać ziemniaki i różnego innego typu produkty pochodzące z jego farmy. Ponieważ był również ogrodnikiem, miał do zaoferowania także drzewka. Wieczorem wracał z wypełnionym wozem. Tego dnia niestety nie poszło mu najlepiej. Niejaki King zauważył Williama około godziny 20, gdy ten leżał z boku drogi obok swojego wozu. King nie bardzo wiedział, kto to w ogóle jest. Rozważał, czy William, jak się potem okaże, nie potrzebował pomocy, ale z drugiej strony przechodzień zastanawiał się, czy to nie jakaś pułapka. W końcu było ciemno, był wieczór po targu i nie jeden mężczyzna w okolicy kończył popołudnie rozluźniając się alkoholem. King, jak mówi, od razu podejrzewał, że albo ktoś jest pijany, przewrócił się i wzywa pomocy, a on w takim razie nie zamierza się użerać z jakimś nietrzeźwym, albo też ktoś próbuje go zwabić w krzaki i okraść. Jakież było zdumienie Kinga, gdy dowiedział się rano, że właśnie w tym miejscu, w którym słyszał krzyki o Panie, o Boże, znaleziono martwego Williama. Wtedy pożałował, że nie sprawdził, czy mężczyzna potrzebuje pomocy, ale ta opcja wydawała mu się najmniej prawdopodobna. I trzeba przyznać, że bardzo wielu mieszkańców również podzielało jego zdanie. Utrzymywali, że tak naprawdę William pewnie spadł z konia, bo był kompletnie zalany i potrącił go jego własny wóz. Jednak żona Williama była całkowicie przekonana, że mąż nie był pijany. Zwykle wracał z targu zupełnie trzeźwy, a już na pewno kiedy miał na wozie tak wiele towaru. Ale nie tylko jej znajomość zwyczajów męża przemawiała za taką tezą. Pani Eden doskonale wiedziała, kto zaatakował jej męża, pomimo że nie była świadkiem całego zdarzenia. Przebywała w domu, kilka kilometrów od pobocza, na którym znaleziono Williama. Ale mimo to słyszała, jak mąż krzyczy, jak ją woła. Zobaczyła również twarz napastnika i rozpoznała ją, ponieważ ten mężczyzna mieszkał w ich miasteczku.
Nazywał się Benjamin Tyler. Kobieta była przekonana, że silna więź, która łączyła ją z mężem, pozwoliła na nawiązanie jakiegoś rodzaju kontaktu. Mąż w chwili silnego stresu i wzburzenia w jakiś sposób się z nią połączył i przekazał jej wizję. Można byłoby powiedzieć, że kobieta po prostu podejrzewała, co się wydarzyło, być może na podstawie plotek albo dedukcji, czy też umiejętności wyciągania logicznych wniosków. Ale świadkiem, że naprawdę chodziło o wizję, była sąsiadka, która wiedziała, iż żona Williama przed godziną 20 nie miałaby sposobu przekonać się, co wiele kilometrów dalej dzieje się z jej mężem. A jednak przecież wybiegła na ulicę i krzyczała do sąsiadki, że mąż właśnie padł ofiarą napaści. Przez całe popołudnie była w domu, a wybiegła z niego z krzykiem, jak się okazało, w momencie ataku na męża. Wydawałoby się, że taka historia nie ma żadnej szansy, by trafić do sądu. Ale dwa fakty zdecydowały, że stało się zupełnie inaczej. Po pierwsze, był przecież świadek, sąsiadka. A po drugie, całkiem niedawno całe Suffolk w Anglii żyło sprawą Czerwonej Stodoły. A jak wiadomo, nie ma to jak dobry precedens. Ale nie martwcie się, wrócimy jeszcze do Oxfordshire, a dokładnie do Thame, bo tu dziś jesteśmy. Ale w roku 1827, czyli rok przed śmiercią Williama, młoda kobieta Maria Marten padła ofiarą swojego ukochanego i to w niezwykłym miejscu, w Red Barn. W tamtych stronach koło Polstead, ten charakterystyczny budynek, którego dach był pokryty czerwoną gliną z jednej strony, a strzechą z drugiej, znał każdy. Już wtedy był czymś w rodzaju lokalnej atrakcji czy zabytku. I właśnie tam para umówiła się na spotkanie, ponieważ zamierzali rozpocząć wspólne życie, ale z daleka od swojego dotychczasowego środowiska. Dziewczyna w tamtym czasie miała 26 lat. Była już w tym związku 2 lata, a kiedy poznała Williama Cordera, wówczas 22-latka, miała dwoje dzieci. I dodam dla absolutnej jasności, że to inny William, ale nikt się temu jakoś specjalnie nie dziwił, ponieważ Maria uznawana była za niezwykle atrakcyjną i intrygującą kobietę, która najpierw zrobiła wrażenie na starszym bracie Williama i z tego związku narodziło się dziecko, które niestety później zmarło, ale Maria, czy też Maria, związała się wówczas z Peterem Matthewsem, z którym, jak była pewna, miała założyć rodzinę. Szczególnie, że urodziło im się dziecko. Ojciec malucha jednak nie był zachwycony nowymi obowiązkami i odmówił ożenku. Miał jednak chociaż na tyle przyzwoitości, że przynajmniej cały czas przesyłał Marii dziecku pieniądze.
Związek Marii z Williamem Corderem stanowił niemałe zaskoczenie dla lokalnej społeczności, bo kobieta była już przecież po przejściach i zdążyła się teoretycznie zorientować, że mężczyźni niekoniecznie lubią ponosić odpowiedzialność za swoje życiowe wybory. A William był urodzonym kobieciarzem, flirciarzem, manipulatorem i oszustem. Zresztą jego ksywka, Lis, mówiła wiele. Uważano go za przebiegłego i wyrachowanego. Wydawałoby się, że Maria miała już do czynienia z takimi mężczyznami, ale widocznie urok Williama przewyższał jego wady i Maria wpadła po uszy. Wpadła właściwie możemy powiedzieć tak w przenośni, jak i dosłownie, bo nie tylko się zakochała, ale wkrótce spodziewała się także kolejnego dziecka. Najprawdopodobniej jednak nie miała zielonego pojęcia, że William potajemnie sprzedał świnie należące do jego ojca, okradając rodzica w ten sposób na całkiem pokaźną kwotę. Ojciec postanowił synowi wybaczyć i nie angażować sądu, licząc na to, że zawstydzony potomek przemyśli swoje zachowanie i życiową postawę. Tak się jednak nie stało. Nie wiem, może myślał za krótko, trudno mi powiedzieć. Tak czy owak, całe to rozmyślanie skończyło się tym, że wziął się za fałszowanie czeków i konszachty z miejscowymi złodziejaszkami. Wyspecjalizowali się, co pewnie nie będzie zaskoczeniem, w kradzieży świń, czysta recydywa. I okazało się to bardzo intratne. Ale podczas jednego z przesłuchań miejscowy policjant był zdumiony wyrachowaniem, cynizmem i brakiem jakiegokolwiek kręgosłupa moralnego mężczyzny. Powiedział nawet na głos: niech mnie diabli, jeżeli któregoś dnia nie zostanie stracony. Nic więc dziwnego, że kiedy dziecko jego i Marii zupełnie nagle zmarło, choć wcześniej nie chorowało i nic nie wskazywało na to, że jest słabowite, wszyscy uważali, że to ojciec pozbawił malucha życia. Nie wiadomo, czy Maria o tym wiedziała, ale było to bardzo prawdopodobne, bo chociaż mężczyzna najwyraźniej nie chciał się z nią wiązać, to jej samej mówił, że jak najbardziej. Zapewniał, że niebawem oświadczy się i staną na ślubnym kobiercu. Ale wiedział, że społeczność nie jest im życzliwa, dlatego pomyślał, że zaczną wszystko od nowa, w Ipswich. Dlatego też, co słyszała macocha Marii, zaproponował dziewczynie spotkanie w Tedburn i romantyczną ucieczkę. Maria miała wątpliwości. Nie uważała za konieczne wyprowadzać się z rodzinnych stron. Ale wtedy przyszły narzeczony uświadomił ją, że przecież jest matką nieślubnych dzieci, a w tamtym czasie uparci parafianie mogliby doprowadzić do postawienia kobiety przed sądem za nieobyczajne prowadzenie się. Przestraszona Maria zdecydowała, że może i faktycznie nie ma się co narażać. Najpierw mieli uciec w środę wieczorem, potem przełożyli to na kolejny dzień, ale w czwartek znowu coś poszło nie tak. Podobno brat przyszłego uciekiniera ciężko się rozchorował.
Ale mają istnieć dokumenty, które zaświadczają, że wówczas bracia Williama już nie żyli. Trudno więc powiedzieć, o co dokładnie chodziło, ale może nie to jest najistotniejsze. Ważne jest to, że w piątek 18 maja 1827 roku William stanął na progu domu swojej przyszłej żony i oświadczył, że czas ruszać i to natychmiast, ponieważ został już wydany nakaz zatrzymania Marii. Potem okazało się, że nie była to prawda, choć nigdy nie udowodniono, czy mężczyzna faktycznie był przekonany, że kobiecie coś grozi, czy wymyślił to po prostu, by przekonać ją do ucieczki. Tak czy inaczej, cały ten pomysł dalej nie dawał Marii spokoju. Szczególnie, że musiałaby na oczach wszystkich spakować się i wyjść z domu w zasadzie z kochankiem, co kompletnie i na zawsze by ją skompromitowało, bo wiadomo byłoby, że uciekła z nim i będą żyć razem bez ślubu. Nie chciała tego robić, szczególnie, że wtedy nie miałaby już powrotu w rodzinne strony. Ale narzeczony, w każdym razie potencjalny, i na to znalazł sposób. Przebrał ją za mężczyznę, który miał wyjść z jej domu bez żadnych pakunków, bo te miał zanieść do Czerwonej Stodoły William. Wyszli więc osobno, ale mieli się spotkać już na miejscu. Natomiast cały czas macocha Marii, jak będzie potem opowiadać, miała przeczucie, że dzieje się coś złego, że wszystko to nie ma żadnego sensu. Bardzo się denerwowała. Wydawało się, że nic dziwnego, iż w końcu odbiło się to na jakości jej snu. Ale kobieta uważała, że to coś więcej, bo w tych snach Maria padała ofiarą swojego niedoszłego narzeczonego, który ukrył jej szczątki w czerwonej stodole. Kobieta była przekonana, że te senne wizje to prawda. Dlatego też namówiła ojca Marii, by ten sprawdził, co się z nią dzieje. Przede wszystkim, aby udał się do czerwonej stodoły i przeszukał zbiornik na zboże. Może i mężczyzna postukałby się w głowę, stwierdzając, że gdyby to było takie proste, że przestępstwa śnią się ludziom, to nie byłoby spraw nierozwiązanych. Ale właśnie wtedy dowiedział się, że William przebywa w Londynie, gdzie się ożenił i to wcale nie z Marią. Było to kompletnie szokujące i ojciec natychmiast udał się do czerwonej stodoły, by dzięki wskazówkom swojej połowicy poszukać jej pasierbicy, a swojej córki. I okazało się, że macocha Marii miała rację. Rzeczywiście ciało dziewczyny było zapakowane w worek i zakopane. Dzięki ubraniom i pewnym cechom charakterystycznym można było bez problemu zorientować się, że to ona, pomimo iż ciało nie było w dobrym stanie. Choć ojciec był całkowicie przekonany, że odkrył szczątki swojej córki, to poproszono siostrę Marii, by dla pewności postarała się zidentyfikować siostrę, co jej się udało. A to dzięki pewnym cechom wyglądu, na przykład pięknym włosom Marii, ale również konkretnym ubraniu.
Siostra przypadkiem wiedziała też, którego zęba brakuje Marii i była w stanie sprawdzić, czy to jej siostra. Nie było wątpliwości. Funkcjonariusze londyńskiej policji wytropili niedoszłego narzeczonego Marii, który prowadził pensjonat ze swoją żoną Mary Moore. Jak się okazało, wcześniej dał do gazety ogłoszenie w kąciku samotnych serc, na które odpowiedziała m.in. właśnie Mary Moore. Ale powiem wam, że plotki o jego uroku chyba nie były przesadzone, ponieważ gdy mężczyzna dał ogłoszenie do dwóch innych gazet, otrzymał ponad 40 ofert od kobiet, których jednak nie chciało mu się już nawet czytać. Spodobała mu się Mary i ją poślubił. Wydawało się, że może nawet się ustatkować. Ale bynajmniej, bo gdy odnaleziono go, przebywał w salonie w szlafroku z czterema paniami, gotowali właśnie jajka na śniadanie, a mężczyzna skupiał swoją uwagę na minutniku, między innymi. Kiedy londyński śledczy poinformował mężczyznę o tym, co mu się zarzuca, ten stwierdził, że ledwie pamięta Marię i nie ma pojęcia, jaki jest jej los. Ale nie pomogło. Zawrócono go do Suffolk, gdzie rozpoczął się proces. Tłum zainteresowanych był ogromny. Sędzia i urzędnicy mieli problem, aby dostać się na swoje stanowiska pracy. Ponieważ oskarżony wcześniej drukował swoje ogłoszenia w kącikach złamanych serc i prasa miała jego liściki do dyspozycji, jego anonse, to chętnie to wykorzystywała, nakręcając spiralę zainteresowania sprawą. Co prawda nie wiadomo było, co dokładnie stało się Marii. Wydawało się początkowo, że ktoś wbił w jej głowę jakiś ostry przedmiot. Potem jednak pojawił się wniosek, że chyba została uderzona łopatą ojca przypadkowo, kiedy wykopywał on ciało. I być może faktycznie, ponieważ na szyi dziewczyny znaleziono chustkę. Tak więc wszystko wskazywałoby raczej na to, że narzeczony odciął jej dopływ powietrza, a później poprawił za pomocą kuli, albo odwrotnie. Możliwe, że najpierw w nią wycelował, a potem tylko dokończył dzieła. No ale tutaj dochodzimy właśnie do precedensu, który będzie miał ogromne znaczenie w sprawie, od której zaczęliśmy. Bo macocha ofiary stawiła się przed sądem, by opowiedzieć, skąd wiedziała, co się wydarzyło. I przyznała, że te senne wizje były niesamowicie wyraźne, męczące, uporczywe. Dlatego wiedziała, że nie są to jakieś zwykłe majaki. Była przekonana, że Maria próbuje w jakiś sposób dać znać, co jej się stało. I rzeczywiście mąż przyznał, że żona nie dawała mu żyć.
I dzięki jej dokładnym wskazówkom niemal od razu odnalazł szczątki swojej córki. Wtedy syn jego i Ann, czyli macochy Marii, mały George, który miał wówczas 10 lat, opowiedział, jak kluczowego dnia zauważył, że jego niedoszły szwagier chodzi z naładowanym pistoletem. Przyznał, że był zaciekawiony, chodził więc za Williamem. Co prawda nie zauważył, co działo się w stodole, bo był w dużej odległości od niej, ale potem widział, jak William wychodzi stamtąd z kilofem. Prokuratorzy doskonale wiedzieli to samo, co i niemal wszyscy mieszkańcy wioski. William wcale nie miał zamiaru wiązać się z Marią, ale przecież wiedziała ona o jego mrocznych interesach, a być może nawet najcięższym przestępstwie – odebraniu życia ich dziecku. Dlatego musiał jej zamknąć usta. Nawet jeżeli nie pozbawił życia ich wspólnego dziecka, to na pewno Maria mogła wiedzieć o tym, że ukradł pieniądze przesłane przez ojca jej dziecka i nie mogła mu tego wybaczyć. Najprawdopodobniej zamierzała jakoś rozwiązać tę sprawę, a on próbował ją udobruchać ślubem. Ponieważ 10-letni George widział Williama w stodole, a macocha Marii słyszała, że tam właśnie mieli się spotkać, to mężczyzna przyznał, że faktycznie tak też było. Pokłócił się jednak z wybranką, odwrócił się na pięcie i poszedł w swoją stronę. A gdy odchodził, usłyszał strzał. Maria odebrała sobie życie. Nie mógł nic zrobić. Był niewinny i błagał przysięgłych, by ci rozstrzygnęli wszelkie niejasności na jego korzyść. Ci jednak byli wyjątkowo zirytowani tym, jak bardzo płakał nad własnym losem, nie mając zupełnie żadnych uczuć względem biednej Marii. Po nieco ponad 30 minutach usłyszał wyrok skazujący. Miał stracić życie w obliczu prawa. Ale to nie był koniec historii, ponieważ jego żona uważała, że jeżeli już ma być stracony, to powinien zadbać o swoją duszę, wykazać skruchę, wyspowiadać się, wyznać, co tak naprawdę się stało. I mężczyzna o dziwo poszedł za radą żony. Wyjawił, że faktycznie pokłócił się z Marią. On wymachiwał przy tym bronią. Pech jednak chciał, że akurat wtedy dziewczyna przebierała się. Gdy się wyprostowała, padł strzał, który miał przelecieć nad jej głową. Okazało się jednak, że przebił jej oko. William zapewniał, że nigdy nie dźgnął dziewczyny, nie uderzył jej żadnym ostrym przedmiotem. To, że do niej strzelił, było rzekomo tylko wypadkiem. Jak było naprawdę, nie wiadomo, ale pewne jest, że 11 sierpnia 1828 roku William pożegnał się z życiem na szubienicy. Wyznał jednak w ostatniej chwili, że zasłużył na swój los i prosił Boga, by ten zlitował się nad jego duszą. Sprawa była tak głośna i poruszająca, że wykonano nawet kilka kopii masek
pośmiertnych Williama,
a jedna z nich do dziś znajduje się w Moises Hall Museum.
Wtedy właściwie cały kraj mówił o tym, że mężczyzna został skazany dzięki temu, że macocha ofiary cały czas o niej śniła. W wizjach zobaczyła, jak życie skończyła pasierbica. Najprawdopodobniej dusza dziewczyny z zaświatów zafundowała Anne takie właśnie wizje. Ale gdy później tę sprawę badano, okazało się, że może i to wszystko wcale nie było tak nadprzyrodzone, jak się wydawało. Otóż Anne była rok starsza od Marii, od swojej pasierbicy. Wydawało się pozornie, że lubią się, dogadują, pomagają sobie wzajemnie. Ale wkrótce zaczęto podejrzewać, że tak naprawdę ona i William mieli romans. Rozpoczął się on już po tym, gdy mężczyzna związał się z Marią i być może dlatego zdecydował się pozbyć dziecka, a potem i Marii, między innymi po to, by mieć wolną drogę. Całkiem możliwe, że Anne o wszystkim wiedziała, bo pomagała mu planować pozbycie się pasierbicy. Pilnowała, by wszystko się powiodło. Aktywnie namawiała Marię do ucieczki z mężczyzną, po to tylko, by ta poszła w ustronne miejsce, dzięki czemu mogliby ją mieć z głowy. A skąd w ogóle wzięły się takie podejrzenia, oczywiście oprócz plotek? Była też pewna zbieżność faktów. Zastanawiano się, co się stało, że te sny nie pojawiły się od razu. Przecież to w chwili ataku emocje ofiary były najsilniejsze. Najprawdopodobniej to wtedy w jakiś sposób mogłaby połączyć się ze swoją macochą. Dlaczego więc stało się to sporo później? Udało się ustalić, że sny pojawiły się dokładnie wtedy, gdy William poślubił Mary Moore. Wszystko wskazywało na to, że Anne się wściekła i zemściła się na swoim niewiernym kochanku. Ale teraz przeskoczmy do 1828 roku. Inny William został zaatakowany, kiedy wracał z targu. Jesteśmy więc na powrót w Oxfordshire. Opinia publiczna, która doskonale znała sprawę Czerwonej Stodoły, była pewna, że wcale nie jest wykluczone, iż jakieś siły nadprzyrodzone mogą pomagać rozwiązywać sprawy kryminalne. Kiedy więc żona rolnika i ogrodnika zeznała, że miała wizję tego, co stało się jej mężowi na tym poboczu, przypomniano sobie słynną zagadkę, historię Marii i Williama i stwierdzono, że warto się przyjrzeć temu Tylerowi. Żona ofiary była tak pewna, że udowodni mu winę, że zaprosiła go nawet do domu zaraz po tym, gdy ciało jej męża do niego trafiło.
Wiadomo było, o co chodzi. Bo jeżeli Tyler był winny, to w momencie, gdy dotknąłby zwłok swojej ofiary, one zaczęłyby krwawić i to byłby dowód winy. Doskonale wiedział jednak o tym także Tyler i za nic w świecie nie zgodził się zbliżyć do ciała. Ale policja zdążyła się już nim zainteresować, a całą uwagę skupiła na nim rok później, kiedy niejaki Solomon Sewell, zatrzymany za kłusownictwo, targował się z władzami, obiecując ważne informacje na temat napaści na Williama. Oczywiście w zamian za zapewnienie nietykalności. Wyjawił, że w krytyczną noc Tyler poprosił go, by razem z nim wyszedł na spotkanie Williamowi. Jednak kłusownik nie miał pojęcia, w jakim celu mają się spotkać, ale sądził, że może jest jakiś drażliwy temat do omówienia. Był w szoku, gdy okazało się, że Tyler próbuje okraść mężczyznę. Wywiązała się szamotanina, a Tyler nagle wyjął młotek. Zaczął grozić ofierze, a w końcu groźby wprowadził w czyn. Potem zresztą oświadczył, że to samo zrobi Solomonowi, gdy ten piśnie choćby słówko na temat tego, co się stało. Ale że teraz mężczyźnie nie uśmiechało się trafić za kraty, za kłusownictwo, zdecydował, że będzie to chyba najlepsze wyjście. Tylera wpakuje za kraty, więc ten nie będzie mu już zagrażał, a sam dzięki temu uzyska wolność. Niestety prokuratorzy uznali, że tak naprawdę to jest współwinny i żadna wolność mu się nie należy. Wtedy mężczyzna poszedł po rozum do głowy i odwołał swoje zeznania, wyjaśniając, że tak naprawdę chciał tylko uniknąć więzienia, a w rzeczywistości wcale wtedy Tylera nie spotkał i nie wie nic o ataku na Williama. Część ludzi mu uwierzyła, ale niektórzy podobno rozmawiali z jego rodzicami, a ci wyznali, iż syn wiedział o napaści, o czym opowiedział im w liście. Tak naprawdę jednak nikt nigdy nie widział tego listu, a rodzice oficjalnie nie potwierdzili tych informacji. Więc tak naprawdę równie dobrze może to być plotka. Szczególnie, iż wydawało się, że Solomon nie najlepiej pisze. Ale okazało się, że Tyler mógł chcieć się pozbyć Williama z pewnego konkretnego powodu. I wcale nie chodziło tylko o to, by go okraść. Otóż jakiś czas wcześniej William złapał Tylera na kradzieży owiec, czy też jednej owcy, nie wiem. W każdym razie wiedział więc coś, co mogłoby poważnie obciążyć Tylera. I na dodatek wcale się z tym nie krył. Niestety, niestety dla siebie, publicznie żartował z mężczyzny, wydając owconaśladowcze dźwięki, gdy mijali się gdzieś na ulicy. Najprawdopodobniej Tyler zdecydował się w końcu zamknąć Williamowi buzię raz na zawsze.
Miał odpowiadać za to z wolnej stopy, wyszedł więc z aresztu i podobno wyjątkowo wkurzał świadków różnymi irytującymi zachowaniami, które uskuteczniał pod ich drzwiami. Natomiast wyjątkowo poruszyła opinię społeczną historia Solomona, spokojnego, wycofanego, który tak jak umiał bronił się przed karą za kłusownictwo, nie zdając sobie sprawy, że tym samym pcha się w jeszcze większe problemy. Jego mama twierdziła, że nie jest to osoba, która powinna odpowiadać za to, co robi. Wyjawiła, że nigdy nie był w stanie nauczyć się najkrótszych nawet i najprostszych modlitw. Nie umiał nawet liczyć do 20. Był wcześniakiem, który w tamtych czasach urodził się w 7. miesiącu ciąży. Przeżył więc cudem, ale już nigdy nie nadrobił zaległości w stosunku do rówieśników. Mama uważała, że w związku z tym nie może odpowiadać jak dorosły. Sugerowała, że jest przecież znacznie opóźniony w rozwoju. Jednak sąd najwyraźniej nie wziął tego pod uwagę i 15 marca 1830 roku obydwaj przestępcy stracili życie w majestacie prawa. Co to było za wydarzenie? Pomimo że była 8 rano, czy też kwadrans po, w miasteczku było tysiące ludzi z okolicznych wiosek. Wszyscy chcieli zobaczyć koniec przestępców. Tyle tylko, że o ile Tyler jeszcze na koniec wkurzył wszystkich okolicznych mieszkańców swoją butą, zarozumialstwem, które okazywał zresztą przez cały czas, ciągle wymachując czapką i krzycząc, że przecież jest niewinny i w ogóle nie ma pojęcia, o co w tym wszystkim chodzi, o tyle już osoba Sewella wzruszyła wielu. Powoli, dostojnie, z godnością, jak to określono, wspinał się na szafot. Był bardzo cichy, zamyślony, niezwykle smutny. Od razu było widać, że to nie on był mózgiem operacji, jeżeli w ogóle rzeczywiście był winny, ale właśnie Tyler, który był głośny, hałaśliwy, teatralny, ale nic tym nie zyskał. O ile w sprawie Czerwonej Stodoły mówi się, że wizja być może wcale nie odegrała takiej roli, jak początkowo się wydawało, o tyle w tej sprawie wręcz przeciwnie. Powtarza się, że duch Williama cały czas krąży przy drodze, przy której został zaatakowany i zmarł. Ma nawiedzać również pobliską drogę, a także autostradę. Staje nagle przed podróżnikami, ale tylko po to, by ostrzec ich przed niebezpieczeństwem na drodze. Podobno widziano go także w lokalnym kościele, to znaczy jego ducha. Co ciekawe, w pewnym momencie pojawiły się nawet doniesienia, że tego ducha widziano przy stawie, ale początkowo trudno było powiązać jego osobę z tym miejscem. W końcu jednak okazało się, że to właśnie tam mężczyźni, którzy odebrali mu życie, zmyli z rąk jego krew.
Jeżeli macie ochotę na jeszcze co najmniej dwie podobne sprawy, koniecznie dajcie znać, a wybierzemy się znowu do Anglii, by je zbadać. Jeżeli chodzi o tajemnicę Czerwonej Stodoły, to być może racjonalne wyjaśnienie ma sens. Faktycznie Anne mogła chcieć się zemścić na kochanku, a jej wskazówki były tak precyzyjne, bo doskonale wiedziała, co i jak się wydarzyło. Natomiast jak to było z wizją żony Williama? Jedynym świadkiem, że faktycznie ją miała zaraz po tym, gdy jej mąż zginął, ale zanim się jeszcze o tym dowiedziała, była sąsiadka. Czy jest jednak możliwe, że była to zaufana osoba, która chciała pomóc? Natomiast kobiety wiedziały, kto jest sprawcą. Być może była jakaś plotka, być może to wywnioskowały, wydedukowały, zwyczajnie wiedziały, z kim mężczyzna miał kontakt i kto na niego dybał, za co był wściekły. Ponieważ wtedy tajemnica Czerwonej Stodoły rozpalała wyobraźnię całego kraju, pomysł przyszedł pewnie sam. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy faktycznie to wizje, duchy nawiedzające osoby żywe pomogły rozwiązać te sprawy, czy chodziło o zupełnie ziemskie rozwiązania? Moi kochani, dajcie znać, czy chcecie kontynuować śledztwa z dreszczykiem. A teraz już buziaki. Zapraszam na mój kanał kryminalny, Facebooka, Instagram, Spotify. Buziaki i papa. Aha, i oczywiście przysyłajcie swoje prawdziwe opowieści z dreszczykiem na szepthanka@gmail.com. Pa, pa.